Cześć! Bardzo piękną częścią naszej twarzy są usta. Pokażę Wam, jak mogą być bardzo różne, jak są piękne, jak należy prawidłowo je rysować. Zapraszam. Na dzisiejszym spotkaniu pokażę Wam, jak ładnie można rysować usta. Yy, mają one bardzo różne kształty. Pewnie jesteście tego świadomi z obserwacji osób, ludzi. Piękne są dlatego, że mają ładny kształt, ale też pięknie się układają podczas mówienia. I wiecie bardzo dobrze, że są bardzo, bardzo różne. W zależności też od typu ludzi. Inne, inne są usta u Afrykańczyków, inne u osób zamieszkałych Europę, którzy są z pochodzenia Europejczykami. Jeszcze inne usta mają Chińczycy, czy w ogóle ludzie z Dalekiego Wschodu. Pokażę Wam kilka takich przykładów, na bazie też zdecydowanych różnic, żebyście mogli zobaczyć, jak różne i ciekawe są usta. I na przykład taki typowy kształt kobiecy. Przeważnie niewiasty mają bardzo pięknie rzeźbione. No i znowu ustalamy sobie światło-cień. Najprościej i najbardziej wyraźnie będzie widać, kiedy światło będziemy mieć padające z góry, a zatem górna warga praktycznie cała jest schowana w cieniu. Najpierw rysujemy sobie ten cień bardzo płasko i ogólnie, aby potem wchodzić bardziej w szczegóły. Dolna warga od połowy w dół też jest schowana w cieniu, przez to, że jest wypukła. No i przechodzimy teraz do niuansów. Kąciki ust są zwykle najbardziej ciemne. Określamy ten cień linią, która w zależności od tego, jak przyciskamy ołówek, taki uzyskuje, taką uzyskuje czerń.
A zatem usta mogą być takie. Mogą być też bardzo wąskie. Mówimy cały czas o takich rysowanych z przodu. Dość proste. Ale też one mają swoje kąciki po bokach. U niektórych osób górna warga może być na przykład bardziej wydatna. Jest to też bardzo wyraźnie widoczne u małych dzieci, a bywa też odwrotnie. Jak zauważyliście, pewne wspólne cechy cały czas się powtarzają. Załamania linii. I na przykład dolna warga jest bardziej wydatna. To oczywiście, co rysuję, to są prezentacje układów najbardziej takich podstawowych, bez e, studiowania różnych możliwości min, jakie są w stanie ludzie wykonywać. To też jest bardzo ciekawe. Układ ust, dający wyraz emocjom. Moim zdaniem to takie najbardziej ogólne i podstawowe wersje ust. Ust, które są jakby uspokojone, bez, bez emocji. I jeszcze pokażę Wam, jak prawidłowo należy rysować usta z profilu. Też w kontekście właściwie całego profilu.
Na przykład profil afrykański, bardziej taki wydatny, no to usta szerokie w porównaniu z, z nosem. Gdyby się tak przyjrzeć z pewnym skojarzeniom, to moglibyśmy powiedzieć, że nam tutaj wychodzi serce. Przesadziłam trochę z konturem. I typ bardziej europejski, albo typ białego człowieka. Usta mogą też być zupełnie takie jakby schowane, wąskie. Tak więc, jak widzicie, może to być bardzo różnie. Zachęcam do tworzenia zdjęć, przyglądania się, do rysowania, do badania, jak różne są nasze anatomie. No i próbujcie też rysować usta w układzie różnych ciekawych min. Pochwalcie się swoimi pracami, prosimy o lajki. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnego spotkania. Cześć!